Naszej symulacji. Odpalamy na interwale minutowym. I teraz analizujemy. Tak? Tutaj mamy to dojście, dlatego też trzymamy, proszę zobaczyć, potwierdzony jeszcze mocniej ten mój wierzchołek. To tempo zmniejszę, żeby mi tak nie skakało mocno. Mamy ten mój sell i trzymamy go. Mamy piękne objęcie, tak jak tutaj. Teraz jeżeli ta świeczka zamknie się na czarno, na pewno będzie przesunięcie przeze mnie stop lossu na punkt wejścia. Czekamy. Zbyt ciasno, bo ta różnica jest, aktualna cena jest tylko zaledwie 10 pipsów, więc jeszcze na pewno nie przesuwamy, niestety. Musimy uzbroić się troszeczkę w cierpliwość. No i czekamy dalej na rozwój wypadków, bo ta świeczka tamta nie pozwoliła nam na przesunięcie zlecenia zabezpieczającego. Ta niestety też nie, bo jest za ciasno cały czas. Stop. To już jest ładne objęcie całego tego knota, a więc jak najbardziej mogę edytować stop loss na nowy stop loss, tak, żebym już na tej pozycji nie stracił. Modyfikujemy. To jest oczywiście 1/10, standardowe parametry, ja z nimi tutaj nic nie kombinowałem. I czekamy na rozwój wypadku. Tutaj albo już stop loss, albo take profit, nic więcej nie ruszam. Bardzo bezpiecznie podszedłem do tematu, więc się nic nie stanie, jeżeli nawet dojdzie do wbicia mojego stop lossa. Jeżeli handlujemy bezpiecznie, naprawdę takich okazji będzie multum. Możemy nawet, bo z racji tego, że już nie będziemy nic tutaj zmieniali w naszej zagrywce, a więc przyspieszymy. Słabo przyspieszyłem i zobaczymy. Spokojnie czekamy. To jest ten pierwszy typ zagrania. Symulacja, podejście pod wierzchołek. Widzimy, że o, koniec, mamy take profit. Pierwsze zagranie. Jeżeli przeanalizowaliście dokładnie, wejście było tutaj, take profit był tutaj, wyjściowy stop loss był na tym poziomie, czyli mniej więcej, nie wiem, czy mi się udało.